Mam pełną świadomość, że poruszając temat Ozyrysa, poruszam temat broni, które dla niektórych y, może być bardzo ciężko do zdobycia. I bronie rajdowe dla większości będą wszystkimi brońmi powyżej trzystu dziesięciu, które kiedykolwiek zobaczą. No bo no domyślam się, że nie każdy lubi po prostu P V P i chce się męczyć na Ozyrysie. Jednak i tutaj, o dziwo, Bungie dało naprawdę bardzo ciekawe uzbrojenie i tylko kilka broni jest w ogóle takimi brońmi od razu do infuzjowania. I ponownie, najpierw primary i tak po kolei, po kolei do heavy. Mówiąc o najsłabszej broni primary, nie mogę zacząć od innej broni niż Scout Rifle'a, których nawet miałem ostatnio trzy. I dużym problemem tego Scouta jest na tak wielką szybkostrzelność, jeszcze z full auto, za mały range i za mała stabilność. Tym scoutem po prostu, żeby kogoś zabić, musimy wystrzelać o wiele za dużo pocisków, a te pociski o wiele za, y, obie, o wiele za mało tych pocisków skleja się z czaszką naszego przeciwnika. Więc tak jak chciałem, bardzo chciałem przekonać się do tego scouta, to niestety jak dla mnie poszedł na Infuse. The Scholar, czyli scout z, poprzed-, z poprzedniej wersji Ozyrysa, który miał więcej impaktu niż Rate of Fire, był naprawdę o wiele, o wiele fajniejszy, no i wypadał z Outlawem. Ten możemy zgarnąć z Outlawem, Hidden Handem czy Zen Moment i Hidden Hand chyba będzie najfajniejszym perkiem, ale po prostu musimy się za dużo nastarać i za dużo nastrzelać, żeby kogoś zabić w porównaniu do innych scoutów. Przechodząc dalej, Pulse Rifle. Pulse, no to hmm, jeśli ktoś był fanem Messengera, to na pewno po prostu i przekona się do tego Pulsa. Wydaje mi się, że Nirven Mercy, który był do zdobycia w Iron Bannerze, jest od niego trochę lepszy, no ale tutaj mamy na przykład możliwość wylosowania Headseekera, tak jak ja mam w swoim Pulsie, Hidden Handa, to no po prostu to jest dobry, solidny puls, ten, który zadaje tych obrażeń w głowę około trzydziestu trzech, z Headseekerem chyba trzydzieści pięć, więc idzie z tego postrzelać i idzie z tego kogoś zabić. Tak najbardziej ok broń, jeśli nie mieliście farta i nie zdobyliście Nirven Mercy z Iron Bannera, czy nie wiem, czy po prostu chcecie się przekonać do jakiegoś pulsa i to jest jedyny, jaki macie, no to po prostu jest ok. Czy jest lepszy od tego z rajdu? Hmm, bywa, wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że może być lepszy od tego z rajdu, chociaż no wiadomo, ten z rajdu może mieć na przykład Firefly'a, który sprawia, że naprawdę puls staje się o wiele, o wiele silniejszy. Kolejną bronią to zdecydowanie Hand Cannon. I Hand Cannon ma zawsze gwarantowanego rangefindera i możemy wzmocnić jego stabilność naprawdę do dużych ilości. Szkoda trochę, że nie możemy mieć Firefly'a w nim, ale rangefinder, duża stabilność, ogromna asysta celowania. Y, Ten Hand Cannon ma aż dziewięćdziesiąt punktów aim assist, co do tej pory dziewięćdziesiąt punktów miał, y, Chyba Thorn w pewnym momencie, później to zostało znerfione. No i Red Hand, czyli hand cannon, którym jeśli ktoś miał fajne perki, no to Red Hand był właśnie bardzo, za, bardzo zachwalany przez asystę celowania. A tutaj możemy mieć hand cannon z rangefinderem, bardzo dużą stabilnością, no i jeszcze Hidden Hand. Ja mam nadzieję, że w końcu mi wypadnie, no bo nie ukrywam, trochę mi tęsknię za hand cannonami, a jeśli miałbym tego z bardzo dobrym perkiem, jakim jest Hidden Hand, no to prawdopodobnie byłby to dla mnie taki jeden z fajniejszych y, hand cannonów w moim arsenale. Ostatnią bronią z y, Primary Weapons ma, jest oczywiście Auto Rifle, który jest kosiarą. I zanim od razu przejdziemy dalej, to wspomnę, że możemy go mieć z Persistence'em, Counterbalance albo Hidden Handem. I to są jakby te Hidden Hand i Counterbalance, to dwa perki, które mogą być dla nas bardzo interesujące. Otóż ten, yy, ten Auto Rifle, mimo że ma statystyki całkowicie największej możliwej kosiary, czyli Rate of Fire wynoszący sto i impact jedynie dwa punkty na sto, no to ogromna, ogromna możliwa stabilność, poprawiona właśnie counterbalansem, sprawia, że takimi autoriflami naprawdę warto się czasami zainteresować. Takie autorifle teraz w Taken King dają sobie radę. Oczywiście w niektórych starciach na przykład z pulsami przegrywają, no ale nie jest to coś, co sprawia, że powinniśmy od razu infuzjować tego autorifla. Jeśli chcemy zdobyć fajnego autorifla, który po prostu czasami chcemy się pobawić, to Doctrine of Passing jest jak najbardziej jednym z najciekawszych, jedną z najciekawszych broni w ogóle z Ozyrysa wartą zdobycia. Jeśli ktoś go, jeśli ktoś go wykorzystał i nawet, nawet jakby nie popróbował się z nim pobawić z fajnymi perkami, no to trochę szkoda. Ja ostatnio przez to, że Necrochasm ma prawie takie same statystyki, pobawiłem się Necrochasmem, no i po prostu jest fun. Kosiary dalej koszą, ale tym razem po prostu kogoś zabijają. Nie rzucamy w wroga ziemniakami, wreszcie da się tym kogoś zabić. No i przechodząc do broni special, zaczniemy również ponownie jakby od tej najsłabszej. I chodzi tutaj o, y, o karabin snajperski. I Bungie trochę naprawiło swój błąd, ponieważ możemy go, y, ten karabin snajperski ma praktycznie takie same statystyki jak Eye of Sol, który był do zdobycia właśnie w poprzednim Ozyrysie. I tak, możemy go zdobyć z gwarantowanym ambushem, short gaze'em i na przykład właśnie Injection Mold, co sprawia, że stabilność tego karabinu snajperskiego jest po prostu bardzo duża, około dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt punktów. Do tej pory ten Eye of Sol, który był poprzednio, strzelał równie szybko, zadawał równie niskie obrażenia, ale miał naprawdę mało stabilności, więc ciężko było trafiać jednego po drugim przeciwników. Tak tutaj jest to o wiele łatwiejsze. Jedyny problem tego, tego karabinu snajperskiego to to, że to jest ten, który naprawdę bardzo szybko strzela i zadaje jak na karabin snajperski dość niskie obrażenia. Nie jesteśmy w stanie nikogo zabić na superze, nie jesteśmy w stanie zabić nikogo po wskrzeszeniu. Mam tutaj na myśli jeden porządny, potężny strzał. Żeby kogoś zabić na wskrzeszeniu, chyba potrzebujemy tym karabinem snajperskim dwóch strzałów, albo nawet trzech. Nie sprawdzałem, bo nawet nie chce mi się.
E, No i oczywiście tutaj perk Hidden Hand. Jeśli ktoś naprawdę potrzebuje karabinu snajperskiego i myśli, że tym może się w jakiś sposób bawić, no to chyba Hidden Hand, czyli jeszcze poprawa jakby auto-aima będzie jak najbardziej porządna. E, Fusion, e, no to tutaj jakoś nie mam doświadczenia z Fusionami. Jeśli potrzebujecie jakiegoś Fusiona, który będzie na pewno lepszy od tego z rajdu, no to Elevating Vision jak najbardziej jest tym Fusionem, który ma dokładnie taki sam wysoki impact, a ma więcej stabilności, szybszy reload, więcej range'a. No jakoś po prostu ta mida, e, mida właśnie z rajdu, ten Fusion został <laughs> chyba po prostu jakoś źle zaprojektowany. E, Ostatnią bronią, chyba taką najfajniejszą, e, jest Shotgun. Shotgun, który ma zawsze gwarantowanego rangefindera, a jako ostatni perk może mieć na przykład Close and Personal, czyli tak jak mówiłem, te dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń, Life Support, czyli również coś na shotgunie bardzo fajnego. No bo często kiedy podbiegamy do kogoś z shotguna, no to już zdążymy dostać parę obrażeń, a kiedy kogoś zabijemy, to chyba mamy około dwadzieścia pięć procent ponad szans na to, że się wyleczymy. Więc shotgun nie jest tak silny jak Conspiracy Theory, bo nie ma tak dużego impaktu, ale z rangefinderem i na przykład Field Scoutem po prostu jest to bardzo wygodny w użyciu shotgun. Ja sam czekam, aż w końcu mi wypadnie, bo chętnie również jest to broń, którą bym wypróbował. E, To są bronie wszystkie już special i tak jak wspomniałem, z nich najsłabszy jest chyba karabin snajperski. O Fusionie się nie mam zamiaru wypowiadać, a shotgun jest warty przetestowania. Jeśli chodzi o bronię, jeśli chodzi o bronię e, Heavy, no tutaj również nie mam zamiaru y, komuś sugerować, co jest lepsze, czy, y, czy Heavy Machine Gun, czy może rakietnica, ale wspominając o rakietnicy, muszę mieć na uwadze to, że niestety, ale jej perk główny, czyli Battle Runner, jest po prostu słaby i trochę szkoda, że nie ma tam czegoś lepszego. Ym, Mamy zapewnione dwie, dwie, dwie rakiety w magazynku. Możemy użyć Field Scout'a albo Javelina. Również mamy Heavy Payload. To jest rakietnica, która naprawdę idzie się pięknie dostosować do gracza. Możemy mieć z trackingiem, możemy mieć Grenade and Horseshoes, więc jest to rakietnica, która całkowicie kopie tą, którą możemy zdobyć na rajdzie. Oczywiście ta na rajdzie zadaje trochę większe obrażenia Takenom, ale Takeni rzadko kiedy nawet występują w czasie rajdu, <laughs> więc, więc to jest taki mały z tym problem. Ta rakietnica właśnie The Tamarind jest jak najbardziej warta również zainteresowania. I no i ostatnia rzecz, czyli Heavy, Heavy Machine Gun, Unseeing Eye. No to tak, mamy machine gun, który ma bardzo fajny rate of fire, bardzo fajny wysoki impact i całkiem dużo bazowej stabilności, czyli aż pięćdziesiąt. I jest to również machine gun, który jest całkiem ciekawy. Zen Moment sprawia, że już od pierwszych kilku pocisków mamy coraz więcej stabilności. Możemy mieć Field Scouta, czyli zbieramy więcej pocisków do, do jakby naszej rezerwy, więc Po prostu nieważne jaki praktycznie perk trafimy w tej ostatniej kolumnie, jest to po prostu bardzo solidny machine gun, którym również, tak jak mówiłem, warto się zainteresować. O dziwo, podsumowywując, o dziwo tych broni z Ozyrysa jest tylko garstka, yy, które warto jakby warto trzymać tylko i wyłącznie na Infuse. Mówię tutaj o właśnie tym karabinie snajperskim, skaucie, no i Fusionie, no bo i tak mało kto w ogóle korzysta z Fusionów. Więc dziwi mnie to, że Ozyrys aż tyle proponuje broni w aż tylu kombi- kombinacjach. Bo tak jak mówiłem, rakietnica jakakolwiek by się nie trafiła jest po prostu super. A jeśli chodzi o raid, to trochę dziwne jest to, że niektóre bronie tylko i wyłącznie z paroma perkami w jakiś sposób funkcjonują. Więc jeśli mam jakby tutaj w podsumowaniu określić, co jak dla mnie jest o wiele war- bardziej warte grania, no to zdecydowanie Ozyrys. No bo na Ozyrysie możemy zdobą- zdobyć nie tylko bardzo dużo legendarnych przedmiotów, które sobie rozbijemy na marki, możemy zdobyć bardzo dużo legendarnych przedmiotów z wysokim lightem, które sobie przerobimy na lepszy infuse, na nasz lepszy light. No i po prostu możemy zdobyć bronie, które w naszym arsenale prawdopodobnie znajdą sobie miejsce na stałe, a nie będą to bronie na zasadzie postrzelam, bo i tak nie mam nic lepszego. Więc tak jak mówię, jeśli ktoś chce się przekonać, czy dopiero szuka jakby motywacji, żeby ruszyć się na P V P i samego Ozyrysa, no to wszystkie te bronie praktycznie powinny być do tego największą zachętą. Więc to by było na tyle. Mówił M L G Karolol, dzięki wielkie za wysłuchanie i obejrzenie. Do usłyszenia.